W związku z tym, jak Państwo widzicie, żołnierze działają w ugrupowaniu, jaki wówczas występowało. Działają zgodnie z regulaminami obowiązującymi w roku 1939. Dowódca grupy, młodszy chorąży sztabowy Piotr Klepacki, specjalnie ściągnął z Centralnego Archiwum Wojskowego dokumentację, na podstawie których działa pluton moździerzy. Za moment będziecie mieli Państwo możliwość zobaczyć i usłyszeć komendy wojskowe oraz jako ciekawostkę sposób wycelowania działa przy pomocy zwykłego piona murarskiego. W tej chwili my w ten sposób nazywamy, natomiast był to wówczas podstawowy środek do wycelowania działa w kierunku. Jak Państwo widzą,